Dodanie planu jest bardzo proste. Należy wejść w zakładkę planowanie, kliknąć plus, wpisać sobie jakiś tytuł, na przykład baza gelato trzydzieści kilo, dodać przepis, baza gelato, wpisać trzydzieści, zmienić jednostkę na kilogramy. Widzimy tutaj, że się nam zmieniło podsumowanie składników. Zapisujemy plan, wchodzimy jeszcze raz w ten plan, wysyłamy go na produkcję, przechodzimy do zakładki produkcja i widzimy nasz plan. Nasz plan obecnie zawiera tylko jeden przepis, ale to chcieliśmy właśnie uzyskać. Rozpoczynamy odważanie. Możemy w razie czego zmienić ilość bazy na dwadzieścia kilo lub na sześćdziesiąt kilo. Możemy rozpocząć proces odważania. Możemy go również anulować. Tak to właśnie wygląda.